Kurde, ja tego naprawdę nie rozumiem. Jak to można tak syfić po sobie, że co to jest za problem przenieść to do śmietnika? To mi się w pale nie mieści, że... Ach, szkoda gadać. Dobra, dobra. Cicho! Ale zimno. 4 stopnie, a ja zapomniałem o czapce, co mi nie ułatwi zadania. W każdym razie postaram się tą część na zewnątrz opowiedzieć szybko. Dzisiaj mija 7. dzień, odkąd jeżdżę tym oto Seatem Ateca. Seat Ateca, Skoda Karoq i Volkswagen Tiguan są to bliźniacze konstrukcje, trzy bliźniacze konstrukcje, raczej trojacze konstrukcje. Każdym z tych aut jeździłem parę razy. O Jezu, jak tu zimno, teraz stanę tak. Każdym z tych aut jeździłem parę razy, po parę tygodni łącznie. Najmniej jeździłem Seatem Ateką. To jest drugi raz mój za kierownicą Ateki i w dużym skrócie, być może mnie grupa Volkswagen nie polubi za to, ale jest to dla mnie praktycznie jedno i to samo. Do jakiego samochodu byśmy nie wsiedli, to dostajemy z grubsza to samo. Nie mówię, że różnic nie ma w ogóle, bo są, ale są one na tyle subtelne, oprócz tych, które za chwilę wymienię, że cytując klasyka, szkoda strzępić ryja. O, puszki po piwie, tu też byli polscy patrioci i kurczę, znowu zapomnieli po sobie posprzątać, co za niefart, no. Nie zmienia to faktu, że wybierając jeden z tych samochodów Seata, Skoda albo Volkswagena, trudno nie być zadowolonym z zakupu. Pomimo że te samochody są zbliżone, to one są naprawdę bardzo dobre na tle wszystkich konkurentów spoza Volkswagena, spoza grupy Volkswagen, którymi miałem okazję jeździć, więc to nie jest jakiś zarzut, że są takie same, bo i tak są znakomite. I tak w wielkim skrócie Seat i Skoda mają przewagę nad Volkswagenem w postaci po pierwsze niższej ceny, a po drugie w postaci większej przestrzeni, bowiem Tarraco chciałem powiedzieć, Ateca jest i Karoq są 13 cm dłuższe od Volkswagena Tiguana. Natomiast Volkswagen Tiguan ma przewagę w postaci silników. W Tiguanie dostajemy TDI o mocy 240 koni oraz benzynę TSI o mocy 230 koni, podczas gdy Seat i Skoda oferują swoje modele tylko z silnikami o mocy 190 koni mechanicznych. Porozmawiajmy sobie o cenach. Więc Seat Ateca z silnikiem 2.0 TDI. Nie no, muszę stać z tamtej strony, bo wiatr za bardzo. Seat Ateca z silnikiem 2.0 TDI 150 koni mechanicznych z zapędem 4x4, bo uważam, że to jest najwspanialszy silnik ten 2.0 TDI 150 koni od Volkswagena, bo po pierwsze nic nie pali, a po drugie całkiem nieźle jedzie. No a poza tym 2.0 TSI 190 koni, czyli Ateki z tym silnikiem tutaj w konfiguratorze nie było, więc chcąc nie chcąc wybrałem TDI 150 koni mechanicznych. Do tego skonfigurowałem tą Atekę tak dosyć na bogato, pomijając ten silnik, taki skromny. Dałem ten sam lakier, to jest coś tam Dark Camouflage się nazywa. Dałem jednak wersję FR bez tych wszystkich chromów, które mi osobiście nie siedzą. Dałem czarne felgi, czarną podsufitkę. Wygląda to niesamowicie moim zdaniem.
Dałem dach panoramiczny, duże, pełne multimedia, prawie pełne wyposażenie bez dodatkowych dopłat do skóry i wyszło mi, że Ateca kosztuje 171 tysięcy złotych. Podobnie skonfigurowałem sobie Skodę Karoq Sportline i tu duże zaskoczenie, bo wyszło mi 185 tysięcy złotych, czyli 14 tysięcy drożej od Ateki. Tego się nie spodziewałem. Ten sam silnik, podobne wyposażenie. Skonfigurowałem też sobie takiego Volkswagena Tiguan R-Line i wyszło mi 199 380 zł. I teraz tak, pomijając Volkswagena, gdybym chciał szukać konkurenta dla tej Ateki, to moim ulubieńcem byłby prawdopodobnie Citroen C5 Aircross, bowiem jest on wprawdzie dłuższy jeszcze o 13 cm od tego samochodu, ale jako jedyny z tego, co jeździłem, w mej opinii dorównuje, o ile nie przewyższa samochody z koncernu Volkswagena, ten ów Citroen C5 Aircross. Niestety konfigurator Citroena działa jeszcze gorzej niż ten Volkswagena, więc nie wiem, ile kosztuje wersja dopasiona, natomiast wersja bez opcji, bez 4x4, bo 4x4 nie ma, kosztowała 140 tysięcy złotych. Jest to wersja z silnikiem diesel 1.6 130 koni mechanicznych z 8-stopniowym automatem, bo mi po prawdzie więcej nie trzeba, odkąd mam trasę S17 Lublin-Warszawa, to po prostu nie widzę sensu posiadania więcej mocy w samochodzie. Ale zimnica. Kolejny konkurent, moim zdaniem taki jakościowy, to jest Peugeot 3008. Peugeot 3008 wyróżnia się przede wszystkim świetnym wnętrzem, że wygląd tego wnętrza w 3008 jest poza zasięgiem Volkswagena, w mojej opinii, oczywiście w dopasionej wersji i Seata, i Skody. Do tego dorzuciłem jakiś zestaw Black Pack, czyli też taki czarny, jak w Seacie chciałem dorzucić i wyszło mi 182 tysiące złotych. Pozostała konfiguracja jest zbliżona jak w Seacie. Bez napędu 4x4 i z silnikiem 130 koni dieslem. Jeżeli chcemy w 3008 4x4, to musimy się zdecydować na wersję Hybrid 4 o mocy 300 koni mechanicznych, ale jej ceny zaczynają się już od 197 tysięcy złotych w wersji podstawowej, a kończą się na 222 tysiącach złotych w wersji GT coś tam, coś tam, plus ewentualne jakieś opcje, aż tak szczegółowo się nie przekopywałem przez konfigurator. Jeżeli chodzi o innych rozsądnych konkurentów, czy ja tutaj wejdę, to ja się nie zateguję? Może nie. Jeżeli chodzi o innych rozsądnych konkurentów, którzy oferują podobny komfort w wymiarach zewnętrznych podobnych, no to w głowie mam niewiele, szczerze mówiąc. Na przykład Opel Grandland X ma bardzo fajny komfort, naprawdę zawieszenie, tłumienie nierówności jest super, ale ma skrzypiące wnętrze. Nissan Qashqai dla odmiany niby spoko, nawet pod względem systemów bezpieczeństwa, to zostało uzupełnione przy jakimś ostatnim liftingu, ale Qashqai ma marne multimedia, brak obsługi Android Auto, więc nie brałbym go pod uwagę po prostu z tego względu, bo ja z tego korzystam. Jest jeszcze Hyundai Tucson, który jest dla mnie po prostu zbyt sztywny, jeżeli chodzi o zawieszenie. Nie jest tak komfortowy jak C5 Aircross, nie jest tak komfortowy jak Seat Ateca, jest sztywniejszy. Ale czekam na nowego Hyundai'a Tucsona, pojeżdżę sobie, może to poprawili. Dlatego decydując się między Seatem, Skodą a Volkswagenem, można śmiało pominąć aspekt komfortu, bo jest w mojej opinii mega zbliżony we wszystkich tych trzech samochodach. Trzeba raczej patrzeć, które auto bardziej się podoba, ewentualnie kto daje lepsze wyposażenie, lepsze warunki gwarancyjne, lepszą Lepszą moc, wyższą, to wiadomo, że Volkswagen. I to jest Seat Ateca po liftingu, jak już wspominałem. Zmiany zewnętrzne są, ale nie bardzo wiem jakie. Przez długi czas myślałem, że zmieniły się reflektory przednie, ale przyjrzałem się wersji przedleftowej i są praktycznie takie same. Zmieniły się, myślałem też, że zmieniły się reflektory tylne. Chyba trochę się zmieniły, ale też są z grubsza takie same, że tutaj się nic nie ma jakiejś totalnej rewolucji. Wiem, że pojawiły się kierunkowskazy progresywne. Ale zimno! Muszę kupić jakąś ogrzewaną kurtkę albo nie wiem co. Więc tutaj mamy taki kierunkowskaz, który tak se leci od strony do strony. Podobno przed liftingiem tego nie było. Z przodu taki kierunkowskaz sobie nie leci wprawdzie, bo z przodu robi taki manewr. To naprawdę wygląda świetnie, że cała lampa do jazdy dziennej, jak z tej strony widać, przemienia się w wielki kierunkowskaz. Podobny patent chyba widziałem w Ibizie. Bardzo mi się to podoba. Pod względem takiej wizualnej strony to Seat z oświetleniem robi najlepszą robotę. Nawet bardziej mi się podoba niż Volkswagen, po prawdzie. Brrr. O kurde, ale zimnica. I tak, przed liftingiem, mimo tego, że te zmiany są niewielkie, jakoś bardziej podobała mi się Skoda Karoq niż Seat Ateca, a po liftingu Ateki bardziej już podoba mi się Ateca. Jeździłem też Ateką Cuprą, ale tylko jakieś 250 km. Ateca Cupra była, nawiasem mówiąc, dla mnie zbyt mało komfortowa. Nie no, muszę stać jednak z tej strony, bo chociaż te tło jest ładniejsze, ale z tej strony mi wieje. Dynamiczne kierunkowskazy powiedziałem. I to wszystko powiedziałem chyba, co miałem powiedzieć. Muszę chyba zainwestować w jakąś normalną kamerkę, bo ja to nagrywam telefonem Xiaomi Mi 9T Pro z dodatkowym zewnętrznym mikrofonem i niestety Xiaomi nie jest takie najlepsze. Ciągle mi się wyłącza nagrywanie po prostu spontanicznie. Wkurza mnie to niezmiernie, bo powiedziałem sobie o wymiarach zewnętrznych i się nie nagrało. Więc wracam do wymiarów zewnętrznych. 4,38 metra długości, czyli Seat Ateca po liftingu urósł o niecałe 2 cm. Ateca mierzy teraz dokładnie tyle samo co Skoda Karoq. Różnica chyba wynosi 1 mm. Volkswagen Tiguan jest niemal 13 cm krótszy, a Citroen C5 Aircross jest 13 cm dłuższy. Mamy też bardzo ładne w tej wersji Xcellence felgi 19-calowe, które oczywiście wymagają dopłaty, ale są fajne, fajne naprawdę, bo często gęsto samochody prasowe, które dostaję, są oczywiście są gusta i guściki, ale mordowane przez brzydkie felgi. Tutaj tak się nie wydarzyło, felgi robią świetną robotę. Dobra, jeszcze raz, bo mój telefon zaczyna płatać coraz większe figle. To, co robi świetne wrażenie w środku, to jest wielki dach panoramiczny, który sięga aż nad głowy pasażerów z tyłu. Mamy taką możliwość, jeżeli na przykład jest słoneczny dzień i nie chcemy, żeby nam się wnętrze nagrzewało, mamy przycisk, który zasuwa nam roletę do samego końca. Ja sobie ją odsunę. Mamy też przycisk tutaj, który uchyla nam ten dach panoramiczny jak zwykły szyberdach. Wciskam go, uwaga.
I jest uchylony. Mogę też całkowicie zdjąć dach panoramiczny, czyli całkowicie, do połowy go rozsunąć i mamy naprawdę duży szyberdach dzięki temu. Ja wiem, że to jest mało praktyczne, ale jest to takie przyjemne. Kolejna rzecz to mamy tapicerkę tutaj z jakimiś takimi przeszyciami. Nie są to może przeszycia totalnie premium. Do tego tutaj idzie podświetlenie ambientowe. Widać? Nie widać? Nie widać, bo za dnia pewnie nie widać. I jakby ta wnęka jest tutaj wypełniona światłem, kolor można sobie zmieniać dowolnie, ustawiamy go w komputerze po prostu. Z rzeczy innych fajnych, co się nie zdarza za często, to mamy takie prawilne fotele tutaj elektryczne, bo po pierwsze, że one są elektryczne, a po drugie, że one są z pamięcią, czyli ja mogę sobie zapamiętać, nie wiem, mogę sobie przestawić coś tam, nie wiem, podsunąć, jak moja żona jeździ, a potem wsiadam do samochodu, naciskam jedynkę, naciskam i przytrzymuję i fotel ustawia się do mojego tyłka. Więc to jest fajne, bo często są fotele elektryczne, ale bez pamięci i wtedy wolę stanowczo fotel mechaniczny, bo szybciej się go ustawi niż taki elektryczny bez pamięci. Rzecz kolejna, fotel z pamięcią mamy. Pojawiły się nowe multimedia o przekątnej 9,2 cala i one są naprawdę bardzo ładne i estetyczne. Tutaj mamy logotypy wszystkich w ogóle stacji radiowych. Ten logotyp się tutaj wyświetla. Tu też się pojawiają okładki odtwarzanych kawałków ze Spotify'a, więc estetycznie to jest naprawdę dopieszczone bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Druga strona medalu jest taka, że ekran 9,2 cala może nie z taką ładną grafiką w Skodzie znaleźliśmy już parę lat temu, a tutaj dopiero do Seata dotarł ekran tej wielkości. Mamy też wirtualne wskaźniki z typowo Seatową grafiką, czyli takimi kwadratowymi wskaźnikami, które można zmienić na okrągłe jednym kliknięciem, bo te okrągłe są bardziej czytelne. Podoba mi się też sterowanie tutaj. Jakoś zarówno Skoda, Seat, jak i Volkswagen mają bardzo zbliżone te jakby systemy i te wirtualne wskaźniki, ale z jakiegoś powodu najlepiej się odnajduje w samochodach Seata. Jest to jakoś najwygodniej to zrobione. No nie wiem, tutaj przełączanie się jest takie wygodne. W Skodzie to jakoś chyba nie ma tylu przycisków. Coś jest inaczej na pewno. W Volkswagenie Golf GTE, mimo że to był nowoczesny samochód, bardziej się męczyłem z obsługą tych multimediów, a funkcjonalnie to jest prawie, prawie jedno i to samo. Z pozytywnych aspektów mamy tutaj szybki dostęp do Android Auto, czyli jak podłączę telefon tutaj kablem do samochodu, to wystarczy, że kliknę sobie tutaj i od razu włącza mi się Android Auto. Teraz nie jest podłączony, więc pozwala mi wybrać, sam podłączyć. Są też minusy tego, jak już wejdziemy do Android Auto, to nie widać tego przycisku menu. Te menu jest podwójne, można wybrać takie menu i takie menu i nie da się do tego wejść. Jak mamy odpalony Android Auto, to ja muszę ściągnąć z góry tą górną belkę albo przejść do nawigacji, dopiero wtedy mi się pojawia menu, więc to jest taki drobny problem. Właśnie, warto wspomnieć o tym menu, bo to jest bardzo estetycznie zrobione. Tutaj mamy Logotyp właśnie stacji radiowej albo okładkę płyty. Tutaj mamy nawigację wyświetloną, więc jest to bardzo przyjemne i bardzo wygodne. No w ogóle cała ta obsługa, cały ten interfejs Seatowy jest naprawdę bardzo przemyślany, za wyjątkiem braku dostępu do tego przycisku menu z Android Auto. To reszta jest super, ale to da się obejść, jak już wspominałem. Aha, kolejna rzecz, tego nie widać. Mamy podgrzewanie szyby. Zwykle jak jest podgrzewanie szyby, to widać takie drobne niteczki, które idą przez szybę, a tutaj tego nie ma, a szyba jest mimo wszystko podgrzewana. Technologia nazywa się ClimaCoat i w jakiś magiczny sposób powoduje, że szyba się odmraża bezprzewodowo. Te niteczki zaszyte w przednią szybę w niektórych samochodach są naprawdę bardzo widoczne. W niektórych są niewidoczne, a w niektórych są widoczne i po prostu przeszkadzają, w mojej opinii. Tutaj nie ma tego problemu. Podobno działa to tak samo dobrze, aczkolwiek, że w Polsce zim nie ma i prawdopodobnie już nie będzie, to nie mogłem tego sprawdzić. Mamy jeszcze świetną kamerę 360 stopni. Tutaj mamy ten widok 360 stopni. Tutaj możemy sobie go przybliżyć, jak widać, tu z przodu. A jak się włącza taką... Aha, tak. I jakość tej kamery na pewno się poprawiła w stosunku do tego, co widziałem w innych samochodach z Volkswagena. Może poza Golfem GTE, ale mam wrażenie, że tylna kamera jest podobna jak w Golfie GTE. A jeżeli gorsza, to niewiele gorsza, więc to na pewno na plus. Ateca ma jedną z lepszych kamer cofania teraz na rynku. Co mamy jeszcze? Mamy też audio, co się nazywa Beats Audio. Tutaj jest logotyp, uwaga, o tutaj widać. I te Beats Audio gra naprawdę przyzwoicie, tylko jak podłączy się telefon z Android Auto, to gra cicho. Ja teraz spróbuję to podgłośnić, albo nie, bo jeszcze mi zablokują na YouTubie, że tu odtwarzam jakąś muzykę, której nie lubię. W każdym razie, jak podłączę telefon z Android Auto, to muzyka gra dosyć cicho. Jeszcze w przypadku muzyki mi to nie przeszkadzało, ale jak oglądałem jakieś podcasty z YouTube'a i ktoś mówił ciszej, to po prostu samochód grał mi za cicho. Rozwiązaniem problemu było wejście w ustawienia i tutaj mamy głośność i tutaj mamy maksymalna głośność włączenia. I jak tutaj sobie przesuniemy pasek do końca, to audio zaczyna grać głośniej niż standardowo i w końcu słyszałem te swoje podcasty z internetów. Natomiast problem jest taki, że jak tylko opuścimy te ustawienia głośności, to głośność wraca do starego ustawienia, więc coś jest tu ewidentnie skopane, że te audio mogłoby grać trochę głośniej. Na początku mi to bardzo przeszkadzało, ale potem jakoś się przyzwyczaiłem, ale no nie powinno tak być. Mamy też bardzo wygodny podłokietnik, bo nie dość, że on się wysuwa w tą stronę i go się podnosi i może zostać jakby, że możemy regulować go na wysokość też. To jest mega sprawa. No to jest dosyć szeroki, jest dosyć miękki i naprawdę jest poręczny ten podłokietnik. Mamy też gniazda USB. Oczywiście, jak to w Volkswagenie, wszędzie już pakują USB-C, więc mamy tutaj dwa gniazda USB-C i tutaj mamy dwa gniazda USB-C.
O, tutaj widać. Więc spoko, ja jak już wspominałem, zaopatrzyłem się w odpowiedni kabelek i mogę tutaj korzystać z Android Auto, z Audioteki, ze Spotify'a dzięki temu. Siadanie za sobą jeszcze mamy. No dobra, no to siadamy za sobą. Standardowo fotel ustawiony pod 1,90 m wzrostu i siadam sam za sobą i miejsca jest naprawdę bardzo dużo. Ja delikatnie dotykam kolanami do przedniego fotela. Kurde, nie pamiętam już, ile jest miejsca w Skodzie Karoq, ale coś mi się kojarzy, że jest trochę mniej miejsca w Skodzie Karoq, ale mogę ściemniać? Nie wiem, tutaj pod względem przestrzeni jest naprawdę rewelacyjnie. O właśnie, tak dach panoramiczny wygląda z tyłu, więc on sięga naprawdę daleko. Jeżeli chodzi o przestrzeń nad głową, to nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, ale w Renault Espace, którym jeździłem parę tygodni temu, to ja praktycznie dotykałem głową do dachu, bo był dach panoramiczny zamontowany. Tutaj pomimo obecności dachu panoramicznego jeszcze jest miejsce. Dobra, Boże, jak dobrze tu nie ma trzeciego rzędu siedzeń, nie muszę do niego wsiadać. I mamy też bagażnik. Bagażnik mamy opcjonalnie oczywiście, otwierany elektrycznie. Możemy go też opcjonalnie doposażyć do... Tu mój pies jeździł, dlatego jest koc. I można go opcjonalnie doposażyć w system zamykania nogą. I teraz tak, o bagażniku coś mądrego muszę powiedzieć, zdaje mi się. Bagażnik mieści 510 litrów, jest to 12 litrów mniej od Skody. Tak to wygląda. Czy tu coś mamy pod spodem? Aha, mamy koło dojazdowe z subwooferem zainstalowanym w środku. To wyjaśnia obecność basu. I tak to. 510 litrów. Skoda ma 12 litrów więcej, to mówiłem. Volkswagen Tiguan ma albo 600, nie, albo 400, albo 615. Tak podają niektóre strony. Bardziej podejrzewam, że 400 ma wersja zwykła, a 615 to ma Tiguan Allspace. Natomiast Volkswagen nie słynie z podawania zbyt wielu informacji na swojej stronie internetowej i gdy wejdziemy w dane techniczne nowego Tiguana i wybierzemy sobie przestrzeń bagażnika, no to dane nie są uzupełnione i się tego nie dowiemy. Klasyczny Volkswagen. Dobra, zamykam go sobie. Powiedzmy sobie o wadach, a potem przejdę już do jazdy. Pierwsza wada to jest taka, że <laughs> wydechy. One coraz mniej udają, że są wydechami. Z drugiej strony jest analogiczna sytuacja. Natomiast mimo wszystko Seat chwali się na swojej stronie internetowej i w informacji prasowej, że poliftowa Ateca zyskała wydechy, które poprawiają jej sylwetkę. No tylko te wydechy to są tak naprawdę zaślepki w zderzaku. Czepiałbym się Seata, że to jest dziwne, ale po prostu wszyscy już tak robią, więc nie mogę się czepiać Seata. Druga rzecz to... Wejdźmy sobie do środka. Druga rzecz to... Tutaj mamy lampkę od lusterek, która nam sygnalizuje, jest od wewnętrznej strony lusterka. Może otworzę, będzie lepiej widać. Tutaj, oto coś. I ona się włącza, kiedy mija nas inny samochód, jest w strefie martwego pola w lusterku. Rzecz w tym, że ona jest tak ultra jasna, że po prostu świeci po oczach trochę w nocy i nie jest to zbyt przyjemne. Nie mam pojęcia, jak to przykręcić. Nie znalazłem takiej opcji w multimediach, ale może po prostu słabo szukałem. Ale to jest taka No, nie jest to jakiś tam mega poważny problem, po prostu to zauważyłem, więc czuję się zobligowany, żeby zaraportować. Mamy też Bubble z trybem Eco, czyli teraz uruchamiam samochód, ustawiam sobie tutaj tryb Eco, ustawiam sobie Drive i teraz sygnalizuje mi samochód, że jest włączony tryb Eco literką E. To jest o tyle ważne, że podczas trybu Eco włącza się tak zwany tryb jałowy, który odpina cały napęd podczas jazdy jakby na luzie, że wprowadza do skrzyni automatycznej możliwość jazdy na luzie. I teraz wyłączę samochód, przełączę go może na park i włączę jeszcze raz. Tryb Eco, jak widać, się zapamiętał w teorii i teraz włączam drive. Już nie mamy E1, tylko mamy D1 i żeby przywrócić tryb Eco, to ja muszę się przełączyć na cokolwiek innego i wrócić do Eco i już mamy E1. Ja ten sam błąd widziałem we wszystkich Volkswagenach, we wszystkich Skodach, we wszystkich Seatach, nawet widziałem to w Volkswagenie Golfie GTE, czyli z zupełnie nowymi multimediami, że ten tryb ekonomiczny nie zawsze chce się aktywować. Ja natomiast lubię jeździć sobie w trybie eko po mieście się toczyć, a gdy tylko mam ochotę na sportową jazdę, to tutaj jest DS, taki napis i wystarczy wziąć lewarek do siebie i popatrzcie tutaj, przestawia nam się z S1 na E1, czyli tak się przełączamy w tryb sportowy. Na co dzień się wożę w trybie eko, chcę coś wyprzedzić, robię pyk i jestem w trybie sportowym. No, tylko ten tryb eko się nie zapamiętuje, niestety. Tutaj jest tak zwany tryb indywidualny, bo tu możemy sobie wszystko skonfigurować pod siebie, czyli tutaj możemy tryb eko wybrać silnika, DCC w tryb komfort sobie wybrałem. Natomiast w tym trybie ten tryb eko też się nie zapamiętuje, więc to, jak mówi Mariusz Pudzianowski, to by nic nie dało. A i jeszcze ostatnia rzecz, bo Volkswagen i Skoda wszędzie pakują ostatnio i Seat też światła matrycowe. Dostała na przykład nowy Superb, nowa Octavia, Volkswagen Golf GTE, którym jeździłem tydzień temu, dostał matrycowe reflektory IQ Light, znakomite. Natomiast Skoda Karoq, Skoda Kodiaq, Seat Ateca, Seat Tarraco nie mają tych reflektorów matrycowych, a szkoda, bowiem reflektory LEDowe znacznie poprawiają jakość jazdy w nocy i te reflektory są tutaj, natomiast reflektory matrycowe to jest po prostu coś wspaniałego, ta jazda nocą. Dobra, to tyle. Nagrajmy sobie coś z jazdy. Tak, jak już wspomniałem, możemy sobie wejść w te tryby jazdy i tutaj w trybie Individual możemy sobie regulować sztywność zawieszenia. Mamy tutaj bowiem zainstalowane zawieszenie, ale się kierownica rozgrzała. Zawieszenie adaptacyjne DCC i ono ma ustawienia sportowe i teraz jest bardzo sztywno. Więc wjadę sobie na płyty betonowe i telepie strasznie, ale niektórzy podobno tak lubią, ja nie lubię, więc się przerzucam na tryb komfortowy. I ten tryb komfortowy w zawieszeniu DCC w Volkswagenie to jest naprawdę bliski tego, co oferują francuskie samochody, jeżeli chodzi o taką przyjemność z jazdy, o poczucie komfortu. Jeżeli chodzi o... bo na przykład tydzień temu oddałem Volkswagena Golfa GTE i przesiadłem się do tego Seata i To jest praktycznie to samo, tylko mam wrażenie, że gdzieś coś, że w Seacie jakby takie delikatne mikrowibracje się dostają na takiej nierównej nawierzchni, nie wiem jak to określić. Jest subtelna różnica między Volkswagenem a Seatem, ale naprawdę subtelna i pewnie dla wielu pomijalna. Ja to czuję tylko jak wysiadam z jednego i przesiadam się prosto do drugiego samochodu. Jeżeli minie kilka tygodni, to już tej różnicy nie czuję. Generalnie zawieszenie rewelacja. Kolejna rzecz śmieszna, to mamy tutaj silnik dwulitrowy, benzynowy, czterocylindrowy, 190 koni mechanicznych i on ma takie delikatne mikrowibracje, nie mikrowibracje, on takie warkot ma taki delikatny, trochę jak w dieslu. Może nie teraz, ale na zimnym. Wibracji na szczęście nie ma jak w dieslu, więc pod tym względem jest wszystko w porządku. Generalnie pod względem komfortu ten silnik też jest absolutnym topem, z jakim miałem do czynienia. Pracuje, no fajnie, fajnie. Teraz jak się rozgrzał, to już tak basowo i przyjemnie. Moim zdaniem tylko w klasie premium możemy dostać lepszą pracę, bardziej kulturalną pracę czterech cylindrów. Jeżeli chodzi o wyciszenie silnika, no to jak wspominałem, no przy tych niskich prędkościach i przy niskich prędkościach tam 1500 obrotów, teraz 1700, to tego nie czuć w ogóle. Natomiast jak wciśniemy gaz w podłogę, to też jest nieźle. Naprawdę, lepiej wyciszone silniki to ja znajduję tylko i wyłącznie w klasie premium. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, przy 120 miałem 7,5, 7,8 litra na 100 km. Dla porównania z Nissan X-Trail palił mi z napędem na przód większy samochód 7 litrów, więc można mniej, ale z napędem 4x4 to naprawdę, naprawdę wynik jest niezły. Jeżeli chodzi o jazdę po mieście, to teraz mamy tam typu, nie wiem, 2,5 stopnia. Przez ostatni tydzień miałem około 5 stopni. Pokonuję zwykle odcinki typu 5-10 km i wtedy przy delikatnej jeździe udało mi się zejść ze zużyciem paliwa do 10 litrów na 100 km, ale nie zawsze się tak udaje. Na przykład wczoraj wracałem do domu i przejechałem 5 km, wyszło mi 12 litrów, więc takie zużycie paliwa też się zdarza, ale rzadziej. Reasumując, no zużycie paliwa nie jest najniższe na świecie, bo można sobie wziąć litrowego, trzycylindrowego TSI do tego samochodu i na pewno będzie samochód palił mniej, ale mamy tutaj 4x4, mamy 190 koni mechanicznych i jak na to, co mamy pod nogą, to jest naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa. Hybryd na razie brak w ofercie, może się pojawią. Z fajnych bajerów to mamy ostrzeganie o poprzecznym ruchu, czyli jeżeli wycofujemy się z miejsca parkingowego i mamy zastawiony z prawej i z lewej strony innymi samochodami, na przykład jakimiś busami, dostawczakami, wycofujemy się na ruchliwą ulicę, to Seat nam podpowie, czy coś jedzie z lewej albo z prawej strony. To jest bardzo przydatny system bezpieczeństwa i jest on tutaj obecny, więc chwała za to. Są też takie systemy bezpieczeństwa jak asystent jazdy w korku, jak tempomat adaptacyjny, jak świetny system utrzymujący pas ruchu, więc tego tutaj nie brakuje. Co ciekawe, mamy dwa systemy utrzymujące pas ruchu. Pierwszy Mamy tutaj, klikam wycieraczkę jakby od boku i mamy tutaj Lane Assist, które mogę teraz wyłączyć i jest wyłączony i teraz mogę go włączyć i jest włączony. Natomiast mamy jeszcze coś takiego jak Travel Assist. Tutaj go włączamy i w tej chwili jakby przy tym Lane Assist to ten system utrzymywania pasa ruchu działa tak od niechcenia, że czasami nas odepchnie od tej linii. Natomiast jak włączymy Travel Assist, to włącza się też aktywny tempomat i on nas prowadzi po liniach, których akurat tutaj nie ma, ale na trasach ekspresowych prowadzi nas po liniach jak po sznurku. Po prostu rewelacyjnie, świetnie to działa. I ja zauważyłem, że nie tylko Seat i Volkswagen, ale też Renault stosuje podobny patent, że jakby są dwa systemy utrzymywania pasa ruchu. Jeden działa do dupy, a drugi działa znakomicie i nie inaczej jest tutaj. Jakby ten Lane Assist jest bardziej coś takiego, co możemy włączyć w mieście, a ten Travel Assist jest coś bardziej takiego, co wykorzystujemy jakby na trasie ekspresowej. Mamy też nowoczesny system antykolizyjny. Seat chwali się na swojej stronie, bo zazwyczaj jak producenci się czymś chwalą, to zwyczajnie nie jest to prawda. A tutaj Seat się chwali na swojej stronie, że Ateca jest jednym z najbezpieczniejszych samochodów w swojej kategorii w ogóle na rynku i no i to prawda, to akurat jest prawda, że tych systemów bezpieczeństwa to tutaj dali pełen komplet. Wracając do tego, co mamy pod maską, to mamy 2.0 TSI 190 koni mechanicznych, mamy 7-stopniowy automat DSG, wspomniany napęd przenoszony na 4 koła, 100 km na godzinę pojawia się na liczniku po 7 sekundach, 7,1 sekundy dokładnie to zajmuje. Diesel 190 koni potrzebuje do tego 7,6 sekundy, więc jest naprawdę bardzo dynamicznie. Prędkość maksymalna wynosi 212 km na godzinę, więc i tak stanowczo więcej jak moje potrzeby, bo ja szczerze mówiąc nie wiem, czy 140 km na godzinę tym samochodem przekroczyłem. Wracając z Warszawy, włączyłem sobie podcasta, ustawiłem tempomat na 120 i tak po prostu sobie pyrkałem. Co? I tyle. Czy ja tu mogę w lewo skręcić? No mogę. No to sobie skręcę. Reasumując, nie jeździłem co prawda jeszcze Tiguanem po liftingu, on może być całkiem fajnym samochodem, natomiast biorąc pod uwagę Tiguana przedliftingowego, Skodę Karoq i Seata Atekę, to na obecną chwilę najbardziej podoba mi się Seat Ateca. Jest najładniejszy przede wszystkim, jest najtańszy z tego co widzę i jest bardzo fajnie wyposażony, wygląda bardzo fajnie, no nie ma się do czego przyczepić. No ale tak to jest z Volkswagenem. Ja wiem, że jestem brany tutaj jako maniak Volkswagena, bo Volkswageny mi się podobają, ale to naprawdę są dobre samochody. Nie mówię, że konkurencja jest gorsza, bo konkurencja bardzo mocno dogoniła Volkswagena, ale dalej, w dalszym ciągu nie można samochodom od Volkswagena, Seata i Skody zarzucić jakichś poważnych niedoróbek. To są rewelacyjne auta. Dobrze, dziękuję. Jutro jadę po Dacia Duster, czyli najlepszy samochód na świecie w napędzie 4x4 z silnikiem 150 koni mechanicznych. I dziękuję jeżeli ktoś dotarł do tego momentu. Elonara.